Dziękuję. Stwierdzam, że obecnie w sesji uczestniczy dwudziestu jeden radnych. Przystępujemy do realizacji kolejnego punktu porządku obrad, punktu szóstego. Wybór wiceprzewodniczących Rady Miasta Bielsk Podlaski. Informuję, że punkt szósty porządku dotyczy właśnie wyboru wiceprzewodniczących. Zgodnie z paragrafem pięćdziesiąt siedem ustęp pierwszy Statutu Miasta Rada wybiera ze swojego grona dwóch wiceprzewodniczących spośród kandydatów zgłoszonych przez radnego lub grupę radnych. Proponuję zaakceptowanie dotychczasowego składu komisji skrutacyjnej w związku z tym, że komisja została powołana do wyboru przewodniczącego Rady Miasta, aby mogła przeprowadzić ponowne głosowanie, wymaga ponownego przegłosowania. Czy są uwagi do tej propozycji? Okej. W związku z brakiem uwag stwierdzam następujące. Zwracam się do radnych będących członkami komisji skrutacyjnej, czy wyrażają zgodę na dalszą pracę w tej komisji. Pan Włodzimierz Borowik? Pan Emil Falkowski? Pan Łukasz Ryczkowski? Dziękuję. Poddaję pod głosowanie następujący skład komisji skrutacyjnej do wyboru wiceprzewodniczących Rady Miasta Bielsk Podlaski. jeden pan Włodzimierz Borowik, dwa pan Emil Falkowski, trzy pan Łukasz Ryczkowski. Proszę o głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanego składu komisji skrutacyjnej? Proszę o naciśnięcie przycisku na tablecie i podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jeszcze muszę powiedzieć, kto z Państwa radnych jest przeciw? Proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Dziękuję. Kto z Państwa radnych wstrzymał się? Proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Miasta Bielsk Podlaski w wyniku głosowania w obecności dwudziestu jeden radnych stosunkiem głosów za dwudziestu jeden, przeciw zero, wstrzymujących zero powołała komisję skrutacyjną do przeprowadzenia wyboru wiceprzewodniczących Rady Miasta Bielsk Podlaski. W celu wyboru wiceprzewodniczących proponuję następujący sposób postępowania. Pierwsze, zgłaszanie kandydatów na wiceprzewodniczących Rady Miasta Bielsk Podlaski. Drugie, przeprowadzenie tajnego głosowania. Trzecie, podjęcie uchwały stwierdzającej wybór wiceprzewodniczących Rady Miasta Bielsk Podlaski. Czy są uwagi odnośnie przedstawionej propozycji? Nie widzę. W związku z czym proszę o zgłaszanie kandydatów na wiceprzewodniczących Rady Miasta Bielsk Podlaski i zaprezentowanie ich osoby. Jednocześnie informuję, że zgłoszony kandydat musi wyrazić zgodę na kandydowanie. W związku z tym każdorazowo będę zwracał się z pytaniem do zgłoszonego kandydata, czy wyraża zgodę na kandydowanie. Proszę Państwa radnych o zgłaszanie kandydatów. Otwieram dyskusję.
Do dyskusji zgłosił się pan radny Piotr Pawluczuk. Udzielam panu głosu.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowna Rada Miasta Bielsk Podlaski. Chciałbym zgłosić kandydaturę na wiceprzewodniczącego Rady Miasta Bielsk Podlaski pana Piotra Daniło. Pan Piotr Daniło kandydował na burmistrza miasta Bielsk Podlaski. Jest osobą kompetentną, uczciwą, wiarygodną. Ponadto dba o promocję starostwa powiatowego w Bielsku Podlaskim i myślę, że to jest odpowiednia osoba na kandydata wiceprzewodniczącego Rady Miasta Bielsk Podlaski. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są inne propozycje? Zachęcam do zgłaszania kandydatur. Do dyskusji zgłosiła się radna Iwona Kołos. Udzielam głosu.
Ponieważ mam takie odczucie, że zostawiono nam jedno miejsce, a pierwsza opcja nie została wzięta pod uwagę, to zgłaszamy kandydaturę pana Krzysztofa Grygoruka na wiceprzewodniczącego Rady Miasta. Dziękuję.
Czy pan Krzysztof Grygoruk wyraża zgodę? Czy są jeszcze jakieś inne propozycje? Czy pan Piotr Daniło wyraża zgodę? Jeszcze chwilę dam, może ktoś się zgłosi do dyskusji. Nie ma chętnych do zabrania głosu. Zamykam dyskusję. Wobec braku dalszych zgłoszeń proponuję przegłosowanie wniosku o zamknięcie listy kandydatów na wiceprzewodniczących Rady Miasta. Kto z Państwa radnych jest za zamknięciem listy kandydatów na wiceprzewodniczących Rady Miasta? Proszę o naciśnięcie przycisku na tablecie i podniesienie ręki. Dziękuję. Kto z Państwa radnych jest przeciw? Proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Dziękuję. Kto z Państwa radnych wstrzymał się? Proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Dziękuję.
Stwierdzam, że Rada Miasta w wyniku głosowania w obecności dwudziestu jeden radnych stosunkiem głosów za dwudziestu jeden, przeciw zero, wstrzymujących się zero zamknęła listę kandydatów na wiceprzewodniczących Rady Miasta Bielsk Podlaski. Ogłaszam przerwę w obradach w celu przygotowania przez Komisję Skrutacyjną kart do głosowania. Około dziesięciu. Przystępujemy do kontynuacji obrad pierwszej sesji Rady Miasta Bielsk Podlaski. Proszę radnych o potwierdzenie obecności na tabletach za pomocą zakładki kworum.
To wszyscy są.
Jeszcze pan Mirek. Dziękuję. Stwierdzam, że obecnie w sesji uczestniczy dwudziestu jeden radnych. Proszę Komisję Skrutacyjną o rozdanie radnym kart do głosowania, a pana przewodniczącego Komisji Skrutacyjnej o przedstawienie radnym zasad głosowania.
Wybory wiceprzewodniczących Rady Miasta Bielsk Podlaski. Karta do głosowania w wyborach wiceprzewodniczących Rady Miasta w dniu siódmego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Kandydaci na wiceprzewodniczących Rady Miasta. Punkt pierwszy Daniło Piotr, punkt drugi Grygoru Krzysztof. Informacja. Punkt pierwszy. Radni głosują na jednego lub dwóch kandydatów, stawio, stawiając znak X z lewej strony obok nazwisk wybranych kandydatów, opowiada, opowiad, opowiadając się w ten sposób za wyborem tych kandydatów na wiceprzewodniczących Rady. Punkt drugi. Przyczyny nieważności głosu. Niepostawienie znaku X w żadnej kratce. Punkt trzeci. Karty wyjęte z urny inne niż ustalone przez komisję skrutacyjną lub nieopatrzone pieczęcią Rada Miasta Bielsk Podlaski, siedemnaście sto Bielsk Podlaski, ulica Mikołaja Kopernika jeden, są kartami nieważnymi. Punkt czwarty. Kart całkowicie przedartych na dwie lub więcej części komisja skrutacyjna nie uwzględnia przy obliczeniach. I proszę o rozdanie kart.
A ja informuję Państwa radnych, że na sali obrad znajduje się osobne miejsce zapewniające tajność głosowania, do którego radny może się udać, aby oddać swój głos i zaznaczyć na karcie do głosowania znak X przy nazwisku wybranego kandydata. Proponuję następującą procedurę postępowania. Przewodniczący Komisji Skrutacyjnej będzie wyczytywał kolejno z listy nazwisko, imię radnego. Następnie wyczytany radny przechodzi do wyznaczonego miejsca zapewniającego tajność głosowania, w którym zaznacza na karcie do głosowania kandydata, na którego chce oddać swój głos. Trzy. Następnie po tej czynności podchodzi do urny i wrzuca kartę do głosowania.
Dziękuję.
A więc wykaz radnych miasta Bielsk Podlaski w kadencji dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Zapraszam pana Pawła Bierżyna, pan Karol Boćkowski, Włodzimierz Borowik, pan Jarosław Borowski, pan Stanisław Charyton, pan Piotr Daniło, pan Emil Falkowski, pan Mirosław Gołębiowski, pan Krzysztof Grygoruk, pan Tomasz Hryniewicki, pan Andrzej Karpiuk, pani Iwona Kołos, pani Eugenia Kruk, pan Romuald Margański, pani Alina Niegierewicz, pan Piotr Pawluczuk, pan Andrzej Roszczenko, pan Łukasz Ryczkowski, pan Witold Sysuła, pani Ewa Tarasiuk, Pan Artur Maciej Żukowski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za głosowanie. Proszę komisję skrutacyjną o obliczenie głosów i ustalenie wyników głosowania. Ogłaszam dziesięciominutową przerwę. Proszę Państwa radnych o zajęcie miejsc.
Chodź,
Wznawiam obrady sesji Rady Miasta. Proszę radnych o potwierdzenie obecności na tabletach za pomocą zakładki kworum. Panie Mirku. Dziękuję. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy dwudziestu jeden radnych. Proszę przewodniczącego Komisji Skrutacyjnej o odczytanie protokołu z wyborów wiceprzewodniczących Rady Miasta.
Dziękuję bardzo. Protokół Komisji Skrutacyjnej powołanej na pierwszej sesji Rady Miasta Bielsk Podlaski dnia siódmego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do przeprowadzenia tajnego głosowania w sprawie wyboru wiceprzewodniczących Rady Miasta Bielsk Podlaskiej. Komisja skrutacyjna w składzie: Borowik Włodzimierz, przewodniczący komisji, Falkowski Emil, członek komisji, Ryczkowski Łukasz, członek komisji. Po wyjęciu kart z urny i ich przeliczeniu stwierdza, co następuje. Punkt pierwszy. Liczba radnych Rady Miasta Bielsk Podlaski obecnych na sesji uprawnionych do głosowania dwadzieścia jeden. Punkt drugi. Na wiceprzewodniczących Rady Miasta Bielsk Podlaski zgłoszono kandydatury radnych. Punkt pierwszy Daniło Piotr, punkt drugi Grygoru Krzysztof. Punkt trzeci. Minimalna liczba głosów do dokonania ważnego wyboru wiceprzewodniczącego Rady wynosi jedenaście. Punkt czwarty. Liczba radnych, którym wydano karty do głosowania dwadzieścia jeden. Liczba, punkt piąty. Liczba kart wyjętych z urny dwadzieścia jeden. Punkt szósty. Liczba głosów nieważnych jeden. Punkt siódmy. Liczba głosów ważnych dwadzieścia. Punkt ósmy. Liczba głosów ważnie oddanych za wyborem poszczególnych kandydatów. Punkt pierwszy. Daniło Piotr. Oddano głosów dwanaście. Punkt drugi. Grygoruk Krzysztof. Oddano głosów dziewiętnaście. Wo- wobec powyższego skrutac- Komisja skrutacyjna stwierdza, że kandydaci Daniło Piotr, Grygoruk Krzysztof uzyskali wymaganą liczbę głosów określoną w punkcie trzecim i zostali wybrani na wiceprzewodniczących Rady Miasta Bielsk Podlaski.
Na powyższym protokół zakończono i podpisano. Członkowie komisji skrutacyjnych, podpisy nieczytelne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Komisji Skrutacyjnej za przeprowadzenie głosowania i ustalenie wyników głosowania. W oparciu o protokół Komisji Skrutacyjnej stwierdzam, że Rada Miasta Bielsk Podlaski w głosowaniu tajnym podjęła uchwałę numer jeden łamane przez dwa łamane przez dwadzieścia cztery w sprawie wyboru wiceprzewodniczących Rady Miasta o następującej treści. Na podstawie artykułu dziewiętnaście ustęp jeden ustawy z ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, pozycja sześćset dziewięć, paragrafu osiemnastego i paragrafu siedemdziesiątego szóstego ustęp pierwszy punkt dwa uchwały Rady Miasta Bielsk Podlaski numer czterdzieści sześć łamane przez trzysta trzy łamane przez czternaście z dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące czternastego roku w sprawie uchwalenia Statutu Miasta Bielsk Podlaski, Dziennik Urzędowy Województwa Podlaskiego z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, pozycja tysiąc trzysta siedemnaście. W oparciu o protokół Komisji Skrutacyjnej Rada Miasta uchwala co następuje. Paragraf jeden. Stwierdza się, że w wyniku tajnego głosowania dokonano wyboru wiceprzewodniczących Rady Miasta Bielsk Podlaski, którymi zostali radny Piotr Daniło, radny Krzysztof Grygoruk. Paragraf dwa. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Serdecznie gratuluję nowo wybranym wiceprzewodniczącym Rady Miasta Bielsk Podlaski. Zapraszam ich tu do tego oto stołu, do zajęcia miejsca w prezydium. Pana Krzysztofa poprosimy o zrobienie pamiątkowego zdjęcia naszej inaugurującej sesji. Gratuluję. Również gratuluję. Dobrze. Uśmie-, uśmiechamy się ładnie. W porządku nie ma. Szanowni Państwo, przystępujemy do realizacji ostatniego punktu porządku obrad, to jest zamknięcia obrad pierwszej sesji. Zamykam obrady pierwszej sesji Rady Miasta Bielsk Podlaski w dziewiątej kadencji samorządu. Dziękuję bardzo.